I ten list przekazałem tego dziecka, jak również i podziękowania naszej szkoły za szkołę bez przemocy, bo pani prezydentowa dwa razy przyjmowała naszą młodzież w ubiegłym roku. Proszę Państwa, odbyło się posiedzenie kapituły Izabelińczyka Roku. I tu muszę Państwa poinformować, bo nie staramy się niczego ukrywać do końca. Izabelińczykiem roku za dwa tysiące dwunasty rok został pan Czesław Kwiecionek, księgarz znany, człowiek, który od piętnastu lat, teraz będzie piętnasta edycja Izabelińskich Spotkań z książką. I właśnie kapituła uznała, że to jego determinacja, że ta impreza rosła, charakter Izabelina kształtuje nasz i nasz tutaj Izabelina jako taki, że warto takiemu człowiekowi, który z wielką determinacją upowszechnia pewien, powiedział, wizerunek Izabelina, należy się to godność Izabelińczyka Roku. I tu zwykle robiliśmy oddzielną uroczystość do tego, by wręczyć Izabelińczyka, ale ponieważ to jest szczególny dzień i w niedzielę najbliższą szesnastego o godzinie dwunastej pan Czesław sobie zażyczył, żeby przy okazji spotkań z książką o godzinie dwunastej wręczyć mu to berło Izabelińczyka Roku, tą buławę. I wszystkich Państwa zapraszam na godzinę dwunastą, bo będzie taka mała uroczystość, przerywnik w Izabelińskich Spotkaniach z książką i będzie wręczenie właśnie tego berła. On chciałby, żeby to odbyło się w jego środowisku i myślę, że ma do tego absolutnie prawo. E, proszę Państwa, następna kwestia. Mieliśmy także wzruszającą, powiedziałbym, uroczystość wręczenia e, nadanych przez prezydenta Rzeczpospolitej e, medali za długoletnie pożycie małżeńskie. dwadzieścia trzy pary, proszę sobie wyobrazić, były na tej uroczystości i myślę, że w tym roku to nie będzie chyba ostatnia uroczystość, bo pani Alicja Siemiorek wyławia te pary. Tylko chodzi o to, żeby było minimum, tak jest w tych dyrektywach przez wojewodę, ustalone minimum, żeby było dziesięć par, wtedy taką uroczystość można robić. Przychodzą również wtedy i dzieci, wnuki i jest bardzo, myślę, miło. I, i ci ludzie są naprawdę y, zadowoleni, że zostali przez prezydenta y, docenieni. Proszę Państwa, braliśmy również z panem przewodniczącym udział w pielgrzymce do Świątyni Opatrzności. Tam mamy budowę tej świątyni i co roku ordynariusz zaprasza. My z panem przewodniczącym bierzemy w tym udział. Ja mówię, to, to jest z boku troszkę, bo przecież o, o uroczystościach, powiedziałbym, kościelnych nie, nie powinniśmy tu e, wspominać, ale to myślę, że to jest ważne, dlatego że e, to pokazuje jednak, e, że Pewne wartości powinny być, powiedziałbym, zachowane, szczególnie wymiar, jaki tam był, to jest kwestia dbania o rodzinę. My się mogliśmy pochwalić tym, że u nas mamy już kartę rodziny yy, wielodzietnej i druga sprawa, co jest ewenementem w Polsce, to że mamy staże ogarnięte i że za staże dla naszych mieszkańców płacimy. Myślę, że jesteśmy pierwsi w Polsce i zaczynamy być pod tym względem również dostrzegani. I odbyła się w ostatnią niedzielę uroczystość w Wierszach przy parafii. Tam mamy to zwykle spotkania związane z Rzeczpospolitą Kampinoską, która w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zaistniała, kiedy ułani, naliboccy żołnierze tu na pomoc Powstaniu Warszawskiemu przybyli. Te ruchy powstańcze na, na terenie Puszczy Kampinoskiej znacznie, znacznie się wtedy nabrały dużego rozmachu i pewien obszar tegoż, tej puszczy był wtedy, proszę Państwa, uznawany za obszar wolny pod jakby nie, nieformalną administracją e, właśnie e, Armii Krajowej, żołnierzy Armii Krajowej i stąd te uroczystości. I muszę Państwu tak się nieskromnie przyznać, że zostałem uhonorowany e, godnością honorowego obywatela e, Niepodległej Rzeczypospolitej w dobrym towarzystwie z panem ministrem Kunertem i z panem dyrektorem Misiakiem. I od poważniejszych rzeczy może przejdę, proszę Państwa. Byliśmy również z panem przewodniczącym na siedemnastym, przepraszam, na dwudziestym siódmym Zgromadzeniu Ogólnym Związku Gmin Wiejskich. Tam jak zwykle idzie bój o oświatę, o pieniądze, których coraz mniej jest do tego naszych, powiedziałbym, budżetów, a coraz większe mamy na głowie problemy. No, tu nie tylko już, tu już nie tylko chodzi o szkoły, ale również chodzi o przedszkola, bo ta nowa ustawa spowodowała, i u nas też to widać w budżecie, znacznie mniejsze wpływy do budżetów jednostek samorządowych ze względu na to, że rodzice, no, mając na uwadze, prawda, również budżety domowe, często bez jakiegoś tam uprzedzenia zabierają dzieci, a nawet gdy jest jakieś uprzedzenie, no to trudno dwójkę czy trójkę dzieci zostawić bez opieki, w związku z tym te koszty nam w związku z tym rosną i to bardzo. Mamy nadzieję, że ta przedszkole dopłata złotówki do kolejnych godzin rząd na jesieni to z nowym rokiem szkolnym przeprowadzi i w związku z tym zachęci rodziców do tego, by większa liczba dzieci zostawała na godziny po trzynastej. I wtedy rzeczywiście te wpływy do budżetu może nam się, nam się poprawią. Eee, proszę Państwa, nastąpiło rozstrzygnięcie konkursu na dyrektora zespołu szkół.
Ponownie na następną kadencję został pan dyrektor Zych dyrektorem na dziewięcioosobowy skład komisji. Osiem głosów pan Zych dostał, jedna osoba głosowała inaczej. Myślę, że to jest wybór no, potwierdzone, powiedziałbym, potwierdzenie dobrego prowadzenia naszego zespołu szkół przez pana dyrektora Zycha i tu pan dyrektor Zych znalazł uznanie wśród członków komisji. I, proszę Państwa, e, następna kwestia to konferencja. Miałem w ogóle cały ubiegły tydzień związany z konferencjami, wywiadami, różnymi rzeczami związanymi z odpadami. E, otóż my pokaz- jesteśmy pokazywani jako pozytywny przykład, że można ustawę wprowadzić skutecznie. I straszy się w tej chwili przede wszystkim Warszawą, że Warszawa nie wejdzie do systemu na czas, ponieważ wiele dużych miast wejdzie do systemu na czas, ale mamy, my jesteśmy pokazywani, że tu nie zaniedbaliśmy tego kontaktu, powiedziałbym, z mieszkańcami, tych konsultacji z mieszkańcami, bo to jest najważniejsze. Jeżeli jest zrozumienie po drugiej stronie, co się wprowadza, ale przynajmniej u znacznej większości mieszkańców, to wtedy nie ma wielkiego tutaj gwałtu, problemu. I muszę powiedzieć, że w tej chwili robię za tak zwanego dyżurnego wszędzie, po to, żeby mówić, jak to przeprowadzać. W Warszawie, jak wiadomo, to się wszystko załamało z różnych powodów. Nie, nie chcę w to wchodzić, dlatego że to nie jest nasza gmina, jest olbrzymi, bardzo skomplikowany organizm, na pewno tam jest dużo, dużo trudniej taką ustawę wprowadzić. I w związku z tym i to jest, powiedzmy, jeszcze jedno, no naj, powiedziałbym, najbardziej łakomy kąsek w tym y, kawałek tortu ze wszystkich krajów. W związku z tym tu będzie o Warszawę bój bezpardonowy i też pani prezydent, można powiedzieć, była pewnym y, zakładnikiem tych różnych interesów. Yy, proszę Państwa, mieliśmy spotkanie u wojewody. Takie spotkanie się odbywają raz na pół roku, wójtów, yy, burmistrzów, starostów. Yy, wojewoda dzieli nas na pewne takie, powiedziałbym, podokręgi, tu nas tytułuje jako ten obszar metropolitalny. Głównie chodzi o to, by zająć się opieką nad ludźmi starszymi, bo to jest zaczyna się być wielki problem, żebyśmy starali się budować jakieś miejsca opieki dziennej, żeby nie przerzucać wszystko na opiekę całodobową, ponieważ to jest bardzo drogie i budżet państwa tu nie jest w stanie pewnych rzeczy realizować, a już się niestety w kraju zdarza tak, że jest tych domów, powiedziałem, opieki około sześćdziesięciu w województwie mazowieckim mających powiedziałem, zezwolenie wojewody. Powstają jak grzyb po deszczu takie domy opieki działające na zasadzie hotelowej, które nie spełniają standardów, a tam się po prostu rodzina chce Starszego człowieka pozbyć i właściwie e, tym procederem wojewoda walczy, ale bardzo trudno. Egoizm jest coraz większy według danych statystycznych i tu jest taka prośba wojewody, żeby się, żeby nas tu wyczulić na tego typu działalność, żebyśmy my również podpowiadali, kiedy by takie placówki powstały, żeby sprawdzać standardy, jakie są, e, powiedziałbym, e, przede wszystkim e, nie realizowane, ale również oferowane.